Szanowni Państwo, witamy w E C jeden, a powita Was uroczyście gospodarz E C jeden Łódź Miasto Kultury, pan dyrektor Rafał Syska.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, mój pierwszy kontakt z twórczością pana Tadeusza to był jak grom z jasnego nieba, to było jak tornado. Szczerze, to było, nie wiem ile miałem lat wtedy, trzynaście, czternaście i nagle przeczytałem te komiksy, nagle odkryłem coś, co było fantastyczne i formacyjne dla mnie. To znaczy to, że nie rozumieć, nie rozumieć to jest coś fantastycznego, to jest fantastyczna droga, ścieżka do prawdy i to jest coś ogromnie kojącego, że świat imaginacji, świat wyobraźni, surrealizmu, jeszcze nie umiałem tego wszystkiego nazwać, to jest ta ścieżka, to jest ta droga, która pozwala lepiej zrozumieć także samego siebie. Potem był Fellini, potem był Pynchon, tysiące różnych naśladowców, ale antresolka, profesorka Newrosolka była zawsze we mnie w sercu, więc tym bardziej z ogromną radością, wielką wdzięcznością witam Pana, witam wszystkich Państwa tutaj na wernisażu wystawy i na początku festiwalu komiksu. To jest naprawdę dla nas wielka, ogromna radość i szczęście, że możemy Państwa tu witać. Wierzę, że te najbliższe dni, chociaż zapowiadają Armagedon pogodowy, będą dla nas bardzo pięknym okresem, bardzo pięknym czasem i na grzbiecie Diplodoka wzniesiemy się ku najwspanialszym, uciekniemy najwspanialszym obszarom wyobraźni. Dziękuję jeszcze raz bardzo i witam Państwa bardzo serdecznie w E C jeden.
Dziękujemy bardzo. E, teraz poproszę do mnie Joannę Birek. A, to bo tutaj poproszę. Joanna Birek jest kierownikiem Centrum Komiksu i Narracji Interaktywnej. Proszę bardzo.
Technicznie rzecz biorąc, kierowniczką jednego z działów. Prawdziwym kierownikiem jest Adam oczywiście. Natomiast tak, od tego roku mam ogromną, ogromny zaszczyt kierować działaniami właśnie samego centrum. I jednym z najważniejszych projektów tego roku zdecydowanie była realizacja tej wystawy. Tej wystawy, o której myślałam już od dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to w rozmowie z Wojtkiem Wawszczykiem, jeszcze przy okazji prac nad samym Centrum Komiksu, powiedzieliśmy sobie, że byłoby świetnie zrealizować taką wystawę gdzieś tam bliżej tego filmu, kiedy wreszcie powstanie. No i wreszcie z radością mogę powiedzieć, że to jest dokładnie ten dzień, to jest ten moment, to jest rok Tadeusza Baranowskiego.
Artysty nietuzinkowego, artysty rozbudzającego wyobraźnię, człowieka o niesamowitym poczuciu humoru i ogromnej skromności, o czym wiem z rozmów z nich. <laughs> Ale co, cóż mogę powiedzieć, jak najbardziej na to zasługuje. Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby stworzyć wystawę, która odda ten niesamowity charakter twórczości Tadeusza. Zrobiliśmy research, prowadziliśmy rozmowy, wykorzystaliśmy materiały wyciągnięte z różnych zakamarków, rzeczy, których nie widzieliście nigdy wcześniej, ale także plansze z ukochanych przez Was komiksów. I z tego miejsca chciałabym podziękować kilku osobom. Przede wszystkim chciałabym podziękować naszemu zespołowi kuratorskiemu, do którego też mam szczęście należeć. Chciałabym podziękować Piotrowi Kasińskiemu, Katarzynie Tosie, Bartłomiejowi Klusce, którego być może tutaj nie ma, ale był naszym głównym encyklopedystą i autorem wszystkich tekstów, niemal wszystkich tekstów w, w świetnym katalogu i, i na ścianach naszej wystawy. Chciałabym też szczególnie podziękować Rafałowi Kupińskiemu, który um, podjął się produkcji tej wystawy, zrealizował wszystkie nasze marzenia i zachcianki. Chciałabym podziękować przedstawicielom Human Films, Wojciechowi Wawszczykowi, Tomkowi Leśniakowi, autorowi plakatu, ale też Jan, Janowi Wołowskiemu, którego tutaj nie ma, za współpracę przy okazji tych materiałów filmowych. I najbardziej, najbardziej na świecie chciałabym podziękować panu Tadeuszowi, pani Ani, za to ogromne zaufanie, którym nas obdarzyliście. Mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni.
Dobra, i jeszcze chciałbym... Brawo, brawo. Proszę Państwa, Rafał Kupiński, producent wystawy.
Bardzo miło mi poznać, panie Tadeuszu. Miałem ogromną przyjemność doprowadzić do realizacji pomysłów właśnie, które powstały w naszym gronie kuratorskim, które następnie na projekt wystawy przekuły dziewczyny od wystaw, czyli Joanna Góra-Raurowicz, Katarzyna Similak i Magdalena Michalczyk oraz Piotr Raurowicz. Mimo że nie jest dziewczyną, to do tego kolektywu również należy. Bardzo dziękuję za pomoc w pozyskaniu najbardziej ikonicznych, najcenniejszych obiektów Wojtkowi Łowickiemu. Dziękuję pani Katarzynie Karasińskiej, która oprawiła te wspaniałe plansze autorstwa Tadeusza. A to wszystko, co, co wspólnie wymyśliliśmy, pozyskaliśmy, nabrało kształtu dzięki firmie Back to Front pod wodzą Macieja Biegańskiego, czyli wykonawcy wystawy.
No i mam nadzieję, że, że Państwo będą mieli równie wielką przyjemność z obcowania z naszym wspólnym dziełem, jaką mieliśmy pracując nad nim.
I na koniec jeszcze... I na koniec jeszcze ja. Witam Was serdecznie, kochani. Tym, tą wystawą, tym dzisiejszym dniem rozpoczynamy trzydziesty piąty Międzynarodowy Festiwal Komiksu. Zapraszam Was w, do, w naszym centrum. Poproszę tutaj do mnie jeszcze Kasię, nie, bo będzie też dzisiaj otwarcie wystawy Kasi Niemczyk. Kasiu, podejdź tu do nas. Tak. Będzie kombo. Dobrze, i teraz, proszę Państwa, ten moment najważniejszy, przemówi mistrz.
Więc może z tym mistrzem to troszeczkę przesadzono, ale chcę powiedzieć tak jak wszyscy. Na początek chcę podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w tym przedsięwzięciu, wszystkim tym, którzy przełamali mój opór i zrobili wszystko, żeby ta wystawa powstała. Ja po prostu miałem taki pomysł wczoraj, bo mój przyjazd cały czas jednak mimo wszystko stał pod znakiem zapytania i żeby jakoś było śmiesznie, to tylko powiem, że wymyśliliśmy taką rzecz, że jakby w przyszłości nie mógłbym przyjeżdżać albo by się coś zmieniło w moim życiu, to wymyśliliśmy, że bardzo łatwym rozwiązaniem byłoby włożenie mnie w, za, w zamrażarce. I wtedy, bo widziałem kiedyś taki film, że jeden gość podobno ustrzelił Yeti i to Yeti trzymał pod suchym lodem i jeździł po całych Stanach, pokazywał, dopóki mu tam nie zgnił w środku. Ale teraz mamy nowe środki, już lepsze, więc myśleliśmy, że ja w zamrażarce bym się sprawdził na, przez długie lata na różnych imprezach i jarmarkach. Wszystkim Wam serdecznie dziękuję. Powiem szczerze i uczciwie, że e, przełamałem ten swój opór. Ja jestem bardzo wdzięczny Wam wszystkim, organizatorom, naprawdę. Nie będę mówił po nazwisku i nie wszystkich znam. E, Piotrek Kasiński przyjeżdżał do mnie do domu, wyrywał tam te, te różne kartki, które tutaj chciał przedstawić. E, natomiast e, przede wszystkim były całe takie lata, kiedy ja tu przyjeżdżałem i siedziałem po kilkanaście godzin po to tylko, żeby rozdawać autografy i rysować w tych albumach.
Jeszcze kilka lat temu, dziesięć lat temu potrafiłem siedzieć dwanaście godzin. Czego się najbardziej obawiałem tutaj, przy, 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 żeby, że przyjadę tutaj do Was i nie będę mógł spełnić tych oczekiwań, które normalnie fani ode mnie oczekują, czyli że siądę i będę te kilkanaście godzin podpisywał. No po prostu w tej chwili nie mogę, za co Was naprawdę serdecznie przepraszam. Jutro będę miał godzinę spotkania. Mamy tutaj przygotowane takie rysuneczki na, <laughs> na takim przeźroczystej folii do wklejenia do albumu. Wszystkie podpisałem, kilkadziesiąt sztuk. I kto będzie jutro w potrzebie, żeby taki rysuneczek mieć z tym podpisem, to ja tą sprawę zwaliłem na moją żonę. I ona będzie, i ona będzie się tutaj tym zajmować. Także bardzo Was przepraszam, że nie do końca spełniłem oczekiwania. Bardzo Wam dziękuję za to, że chcieliście tutaj się ze mną zobaczyć. No, wszystkiego najlepszego życzę.
Słuchajcie, za chwilę otworzą się tamte drzwi. Właśnie tam już jest nasz kolega Adrian Kulesza, zasłużony, nie, będzie tu. Ale zanim się otworzą, to powiem jeszcze o dwóch wystawach, które mamy dziś festiwalowych. Jedna to jest wystawa Kasi Nie, czyli Kasi Niemczyk, autorki tegorocznego plakatu. Od tej pory zawsze będzie tak, że autor plakatu na festiwal będzie miał taką właśnie pierwszą swoją wystawę tutaj w centrum. I mamy też wystawę, na której wspominamy naszego kolegę, który nas opuścił w tym roku, Adriana Madeja, członka Stowarzyszenia Twórców Kontur, które założyło ten festiwal i od tego konturu właśnie, od tego stowarzyszenia wszystko się zaczęło. Kasiu, jeszcze może przywitaj gości.
Dzień dobry, <laughs> jestem strasznie zestresowana, więc już się poczęstowałam. <laughs> I jest mi niezmiernie miło, że jestem w takim towarzystwie w ogóle. Dziękuję. I mam nadzieję, że wszyscy się będą super bawić na wystawie. Dziękuję.
Słuchajcie, szukajcie wystaw. Szukajcie wystaw po całym, szukajcie wystaw po całym centrum, na wszystkich piętrach je znajdziecie. Korzystajcie z centrum i korzystajcie od jutra z festiwalu. Poproszę o otwarcie drzwi.
Ja jeszcze mam jedno organizacyjne słowo. Zapraszam również do naszej kawiarni Coffee on Board. Tam jest drobny poczęstunek. Można oczywiście też skorzystać z lampki wina. A Po zakończeniu wystawy, kiedy już będziecie wychodzić, spójrzcie na budynek kina Narodowego Centrum Kultury Filmowej, bo będzie tam mała komiksowa niespodzianka. Dziękuję.
A, a ja jeszcze tylko powiem, opowiem taką historię zabawną. E, okazało się, że e, w latach osiemdziesiątych e, w, w wytwórni Bielsko-Biała miały powstać Dobranocki na bazie przygód Nerwosolka. E, nie zostało to zrealizowane i dwa tygodnie temu zostałem zaproszony na e, odnowione, ja nie, nie widziałem, że tam były zrobione dwa filmy, ale to jest w tej chwili nieważne. Zobaczyłem również dwa filmy y, zrobione przez ichniego reżysera, e, kilkunastominutowe, również o, o, o Nerwosolku, więc y, to jest, to było y, z fundacji y, chyba Centrum Kultury, który dał dotację na archiwizację wszystkich rzeczy, które były robione w tamtych odległych czasach, które uległy jakiemuś zniszczeniu. No i tam między innymi również i moje dwa filmy. Myślę, że one też w jakimś czasie się pojawią, jak nie w kinach, to może tutaj właśnie. No więc to jest taka ciekawostka. Dziękuję.
Jest. I teraz kwiaty dla mistrza. Tak jest. I jeszcze kwiaty. Zapraszamy na wystawę.
Miłość, miłość do komiksu i myślę, że no nie wiem, jeżeli to nie powoduje, że dzieci zaczną czytać komiksy, to ja nie wiem. To ja już nie wiem. To ja już nie wiem. No.
Nie, ale za to wiem, że jest strasznie trudne w rysowaniu.
Przejdę dalej.
Sobie...
Nie jest prosta. Super. Też ci ogon uciekł. A, ten sam błąd. Też się ogon właśnie wyciął.
Ale ja nigdy nie robię w pełni.
Bo nie trafiliśmy, że po prostu tak. Że... Coś jeszcze chcesz? No to spróbuj, ale zrób sobie więcej miejsca, tak pod rękę i
Mój kolega się będzie szukał i znalazł. Mam.
No, ja muszę ją jakoś...
Someone else tells you what to do.
Co więcej, grupę dyskusyjną ogólnoświatową.
Poważnie? Pod tym kątem? Tak?
Nie, nie pod tym kątem.
O, matko, czyli interpretacja tego tekstu w różnych krajach.
Ktoś sobie z czymś nie radzi, to...
Tak, tak, albo ja wiesz co, w poniedziałek jestem tylko. Ja zawsze zostaję do poniedziałku.
Fajnie. No nie, to ale znajdę ich. Dobra.
Dobra, no a wiesz, gdzie są kurczaki w klatkach takie sztuczne na zupę? To chodź sobie kurczaki.
Właśnie, bo ja jest na wyższym piętrze, trzeba się wydostać.
Piętro wyżej.
Piętro wyżej, tak?
No dobrze.